Taką dla rozluźnienia bajeczkę przeczytać. Zaczniemy od wersji tradycyjnej. Mrówka pracowała w pocie czoła całe upalne lata. Zbudowała solidny dom i zebrała zapasy na srogą zimę. Głupia mrówka, myślał konik polny, który okres kanikuły spędził na tańcach i hulankach. Kiedy nadeszły chłody i deszcze, mrówka schowała się w domu i skosztowała zapasów. Konik polny umarł z głodu i zimna. Wersja współczesna. Mrówka pracowała w pocie czoła całe upalne lata. Zbudowała solidny dom i zebrała zapasy na srogą zimę. Głupia mrówka, myślał konik polny, który okres kanikuły spędził na tańcach i hulankach. Kiedy nadeszły chłody, mrówka schowała się w domu i skosztowała zapasów. Drżący zimna i głodny jak wilk konik polny zwołał konferencję prasową, na której zadał pytanie. Dlaczego na świecie są mrówki z własnym domem i pełną spiżarnią, podczas gdy inni muszą cierpieć głód i nie mają dachu nad głową? T V N, Polsat i Telewizja Polska pokazują zdjęcia sinego zimna konika polnego i siedzącej przy kominku zadowolonej mrówki. Po programie Elżbiety Jaworowicz cała Polska jest wstrząśnięta tak drastycznymi nierównościami społecznymi. Jak to możliwe? Pyta Monika Olejnik, patrząc prosto w oczy, że w środku Europy na początku trzeciego tysiąclecia jest jeszcze tyle niesprawiedliwości. Dlaczego konik polny musi aż tak cierpieć? Rzecznik prasowy O F K P, Ogólnopolskie Forum Koników Polnych. Występując w głównym wydaniu, występując w głównym wydaniu wiadomości, os, e, e, oskarża mrówkę o nacjonalizm, szowinizm i konikofobię. Maciej Czereśniewski wraz z nowo powstałym zespołem świeta, śpiewa protest song Niełatwo być konikiem. Piosenka błyskawicznie zdobywa pierwsze miejsca na listach przebojów. Lider na krajowym rynku jednorazowych chusteczek notuje rekordowy wzrost sprzedaży. Koniki polne zapowiadają zlot gwiaździsty w Warszawie w pierwszym dniu kalendarzowej zimy. Frakcja młodych koników polnych przed domem mrówki organizuje pikietę pod hasłem Każdy chce żyć.
Te same koniki zakładają samoobronę i Stowarzyszenie dla Represjonowanych Pasożytów. Stowarzyszenie Pracowita Odpowiedzialność publikuje na stronie internetowej memoriał o większej liczbie aktów przemocy w domach, w których mrówki mają klucze do spiżarni. Zaproszony do studia cyklicznej audycji Co z tą Polaną, charyzmatyczny przywódca partii polnej pyta, czy nie warto sprawdzić, w jaki sposób mrówka osiągnęła tak wysoki status w kraju, w którym jest tak dużo biedy. Należy wprowadzić podatek, który wyrówna szanse wszystkich mrówek i koników, postuluje. Prezydent wraz z żoną w specjalnym oświadczeniu zapewniają obywateli, że zrobią wszystko, co w ich mocy, aby przywrócić wiarę w sprawiedliwość społeczną. Następnego dnia parlament w trybie przyspieszonym uchwala ustawę, która nakazuje wszystkim mrówkom przekazać w formie podatku nadmiar zapasów do centralnego spichlerza. Dwadzieścia lat później konik polny zjada resztę zapasów mrówki. W telewizorze, który kupił za pieniądze ze sprzedaży jedzenia, widać nowego przywódcę, który rozpromieniony mówi do wiwatujących tłumów, że bezpowrotnie mijają czasy wyzysku i teraz nareszcie zapanuje prawo i sprawiedliwość. Podobało się? Chcecie więcej? Wieczorem włączcie telewizor.